Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was na kolejny odcinek z World of Tanks. Tak, słuchajcie, nasza ulubiona gra, ulubione eventy, czyli maratony. Cały czas to wszystko trwa, także po prostu jest świetnie. Słuchajcie, dzisiaj taki odcineczek troszkę może będzie bez takiego typowego happy endu, ale to zobaczycie, słuchajcie, później w bitewce. Natomiast zagram oczywiście tym czołgiem, nie wiem, czego poznaliście od razu czy nie. Myślę, że wasze wprawne oko to od razu będzie wiedziało, co to jest. Jest to oczywiście szwedzki czołg średni dziesiątego poziomu U D S piętnaście na szesnaście. Ponieważ tak się złożyło, że od kilku dni jestem tak troszkę podpytywany, czy mógłbym zrobić tą bitewkę, czy nie. No więc w końcu wziąłem się, zawziąłem się sam w sobie, ścisnąłem poślady i stwierdziłem, dobra, nie ma opindalania, robię tą bitewkę i wrzucam na kanał. Także dzisiaj właśnie tym czołgiem bitewka. No i słuchajcie, rozpoczęła się powiedzmy tak średnio, później się już fajnie rozkręciła, natomiast no, zakończenie troszkę pozostawia niedosyt. Trochę można by było inaczej sobie wymyśleć to zakończenie. Ale słuchajcie, to dowiecie się, jak obejrzycie dalszą część materiału. A na razie, słuchajcie, zapraszam Was na króciutkie informacje a propos danych technicznych i krótkie omówienie pancerza tego e, średniego czołgu. Ok, przeskoczyłem już tutaj na odpowiednią stronkę. No i słuchajcie, no standardowo zaczynamy od samej góry, czyli dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt osiem D P M, uszkodzenia na strzał czterysta czterdzieści, penetracja dwieście pięćdziesiąt cztery, przeładowanie dziewięć i dwa i celowanie dwa przecinek jedenaście. Jeśli chodzi o prędkość do przodu, to mamy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a do tyłu dwadzieścia cztery. Jeśli chodzi o ilość koni na tonę, to mamy tutaj dziewiętnaście przecinek zero sześć, czyli całkiem, można by powiedzieć, nieźle. W miarę dynamicznie ten pojazd się zbiera, mówię w miarę, bo aż tak rewelacyjnie to też do końca nie jest, więc w miarę dynamicznie jedzie, więc w miarę jest ok. Jeśli chodzi, słuchajcie, o depresję działa, pamiętajcie tutaj o tym zawieszeniu, które się jeszcze dodatkowo unosi. Jak stoimy i celujemy powiedzmy bardziej w dół, no to dupka nam się tutaj na tym pneumatyku podnosi do góry i to daje nam, słuchajcie, trzynaście stopni depresji działa. Także całkiem, całkiem nieźle. Jeśli chodzi o zasięg widzenia, wartość standardowa trzysta dziewięćdziesiąt metrów, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt punktów życia. I teraz słuchajcie, pancerz. Jeśli chodzi o pancerz, zaraz Wam pokażę. Ten czołg ma swoje pewne takie minusiki i wcale nie jest taki łatwy, słuchajcie, do grania, jakby na początku mogło się wydawać, ale o tym powiem Wam za chwileczkę. Jeśli chodzi, słuchajcie, o pancerz na kadłubie, z przodu mamy pięćdziesiąt, z boku pięćdziesiąt, z tyłu trzydzieści. Jeśli chodzi o wieżę, z przodu mamy sto, z boku czterdzieści, a z tyłu dwadzieścia. I teraz, słuchajcie, przejdźmy do modelu pancerza.
Zobaczcie, że tak naprawdę jeśli chodzi o kadłub, on jest totalnie miękko, <laughs> chciałem powiedzieć, totalnie miękko opancerzony. No nie można tak powiedzieć. Po prostu jest, no jest papierem, tak? No słuchajcie, no to jest dycha średnia i zobaczcie, tu po prostu wszystko jest na zielono. Tu wszystko wchodzi, każdy się wbija. Wieża teoretycznie wygląda trochę lepiej, no bo już mamy tutaj powiedzmy koło stu milimetrów, no nie koło stu, tylko powiedzmy sto milimetrów. I do tego ona jest też nieźle jeszcze skontowana, więc potrafi coś tam dingnąć. Natomiast dużym, bardzo dużym minusem, słuchajcie, jest tutaj ten przedni, przednia część właśnie kadłuba tego pojazdu, ponieważ tutaj wszyściusieńko wchodzi. Tutaj każdy bez problemu się wbije. I pokażę Wam, słuchajcie, właśnie to na przykładzie tego pancerza na żywo. Zobaczcie, jak stoicie przodem do przeciwnika, on nie będzie Wam strzelał po wieży albo gdzieś tutaj po kadłubie, bo wiadomo, że tutaj się zrykoszetuje. On będzie Wam strzelał centralnie w przód. I tu jest piękny, zielony, głęboki kolor, jakże żywy i bez problemu się tutaj będzie wbijał. Dodatkowo, słuchajcie, tak sobie właśnie myślałem o tych trzynastu stopniach, kiedy podnosi nam się ta dupka i możemy lepiej przycelować. Jeżeli podnosi nam się dupka, to zobaczcie, że czołg tak jakby opuszcza przód, prawda? Zobaczcie, co się dzieje w tym momencie na wieży. Wieża z nieprzebijalnej zaczyna nam się robić przebijalna. Ach, słuchajcie, no to jest właśnie ten taki minus tego, tego pojazdu. Mam nadzieję, że ja dobrze rozumuję. Jeżeli jestem w błędzie, to napiszcie mi w komentarzach, ale wydaje mi się, że tak to właśnie działa, że jeżeli tyłek idzie do góry, przód nam opada, to ta wieża zaczyna być, no niestety, coraz słabsza. Ja tam nie mówię, że się przewrócimy na przód i będzie w ogóle zielona, tak? Ale zobaczcie, że te parę stopni wystarczy podnieść dupkę i już zaczynamy być tutaj przebijani. Więc ten pancerz, słuchajcie, no jest trochę jak dla mnie słabiusieńki, bym powiedział, no taki trochę do bani. Najlepiej się okazuje, że najlepiej tym czołgiem stać po prostu na wprost i to jeszcze schowanym za jakąś stertą gruzu, nie wiem, za jakimś murkiem albo za jakimś niedużym wzniesieniem, tak żeśmy, żebyśmy nie musieli za bardzo się tutaj wychylać. I wtedy jak schowamy tą, ten zielony prostokąt, to wtedy faktycznie możemy tutaj rykoszetować. Ale jeżeli prostokąt jest, albo zaczniemy za bardzo dupkę podnosić, no to niestety będziemy przebijani. Co więcej, zobaczcie, jeżeli stoimy sobie boczkiem, to jeżeli ten skręt nie jest jakiś za duży, no to jeszcze jest ok.
Ale jeżeli zaczniemy za bardzo pokazywać bok, to tu zaczyna się już też robić kolorek zielony, a do tego jeszcze jak się podniesie nam dupeczka, to zobaczcie też, co się dzieje na wieży. Więc no powiem tak, ten czołg wydawał mi się na początku, jak go zrobiłem, wydawał mi się naprawdę, słuchajcie, bardzo fajny i tak sobie pomyślałem, kurczę, będzie niezła maszynka, będzie można coś porobić. Natomiast mi tym czołgiem gra się naprawdę ciężko. Naprawdę, słuchajcie, wcale to nie jest tak, że on tak dużo rykoszetuje, pomimo tych fantastycznych tutaj kątów, tutaj prawie na, na kadłubie, no właściwie to jest płasko, tak? Tutaj prawie nie ma żadnego nachylenia, no delikatne nachylenie jest, tak? Więc tutaj te kąty są fantastyczne, ale ten przód i to, że jak podniesiemy właśnie sobie dupeczkę, to nam się tutaj wieża automatycznie robi przebijalna. No trochę mnie to zaskoczyło i troszkę mnie to od tego czołgu odepchnęło, dlatego powiem szczerze, ja tym czołgiem nie gram za dużo i raczej te bitwy nie wychodzą mi rewelacyjne. Ta bitewka, którą wam teraz pokażę, to jest taki wypadek przy pracy. To się stało samoistnie, bez <laughs> mojej pomocy. Nie no, żartuję. Znaczy, słuchajcie, no taka bitewka mi się akurat trafiła, ale to nie jest reguła. To żebyście mieli tego świadomość. Także mm, podsumowanie zrobimy może już po bitwie. To jeszcze sobie tak pomyślę, co tam ewentualnie powiedzieć. A teraz, jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie zobaczyć, jak przebiegała bitwa, to oczywiście Was na nią serdecznie zapraszam. No dobrze, słuchajcie, wczytuje nam się mapka Pilzno. Zobaczcie, że losowanie jest na dychy, dziewiątki, ósemki, także dla mnie bardzo korzystna sytuacja. Mamy po jednej arcie na stronę, więc też jest fajnie, bo gdyby było więcej, to już byłoby trochę gorzej. Ale jest po jednej, więc jest, jest ok. No i słuchajcie, pomysł miałem taki, żeby pojechać sobie właśnie tam na lewą stronę, na linię zero, zobaczyć, być może tam akurat pojawią się jakieś czołgi, no to wtedy będę mógł sobie tam troszeczkę postrzelać. Troszkę przyspieszę, no bo to tam dojazd to będzie raczej nudna sprawa. No i słuchajcie, no początek bitwy, już tak wspominałem, no wcale się dobrze jakoś nie układał. Zobaczycie te pierwsze strzały, no to po prostu jak, jak ślepy, no tak można by rzec, jak ślepy. Nic tam nie wchodziło, nie mogłem sobie tam, że tak powiem, znaleźć tego celu do, do trafienia. Tutaj dojeżdżam właśnie już do tej linii, pojawiają się pierwsze czołgi przeciwnika. No i zobaczcie, pierwszy strzał w ogóle pudło totalne, gdzieś poleciało z boku, pojazd sobie pojechał dalej. One teraz zjechały tam w takie zagłębienia, więc też ciężko jest je w tej chwili wyhaczyć. No i tutaj razem ze standardem, z L T kiem sobie stoimy, oni spotują, reszta próbuje coś tutaj ustrzelić. Ja również próbuję coś ustrzelić, ale zobaczcie, no, że nie mam tutaj nic takiego, w co mógłbym trafić. Teraz pojawia tutaj się Giesorek i on dostaje ode mnie bułeczkę.
E, I ponieważ wiedziałem, że właśnie będzie chciał odjechać, no to jeszcze też strzeliłem drugi raz tak trochę w ciemno, z nadzieją taką, że wejdzie, że się, słuchajcie, uda. E, tutaj szarżuje na nas Lynx, który znowu schował się za tymi takimi balami, które tam z boku leżą, czy, czy to rury jakieś, nie wiem. Ale zostaje zniszczony i tutaj w tym momencie drużyna przeciwnika straciła oczy, można by rzec. Tam są na tej linii zero jeszcze trzy pojazdy, a tutaj z boczku z prawej strony T czterdzieści dziewięć, który wyświetla naszego Skorpiona. No i on teraz tutaj będzie troszkę walczył z R H M-em. Ja tutaj, słuchajcie, przyspieszę, bo to jest trochę nudny ten etap. Staliśmy tutaj po prostu jak widły w gnoju, nic się tu nie działo. Wreszcie tutaj T pięćdziesiąt pięć A troszkę się ruszył. No i w tym momencie ruszyliśmy się również i my. Pojawia się kolejny przeciwnik, o, przeciwnik, przeciwnik, przeciwnik <laughs> w obiekcie dziewięćset siedem zostaje zniszczony. No i mamy tutaj dalej wolną drogę, żeby podjechać znowu troszeczkę do przodu. Ja oczywiście pamiętając, że ten pojazd z przodu, na płycie z przodu nie ma żadnego pancerza, no to też się nie pcham na pierwszą linię. Raczej staram się gdzieś być troszeczkę z tyłu. Tutaj już jakieś uszkodzenia zadane, zostaje przeciwnik zniszczony. No i teraz sytuacja, słuchajcie, wygląda tak, że przed nami jest jeszcze ten właśnie gąsior, ale zobaczcie, że jeśli chodzi o naszą bazę, no to drużyna przeciwna tam już bardzo mocno atakuje. Jest tam już dużo pojazdów, a naszych niestety malutko. W związku, w ty-, w związku z tym właśnie w tym momencie podejmuję decyzję, że jadę na środek, skracam dystans i będę starał się jeszcze tutaj jakieś uszkodzenia zrobić. W tym czasie tamci dwaj koledzy z mojej drużyny rozprawią się z Giesorem i już tamtego przeciwnika nie będzie. Ja tutaj dojechałem sobie właśnie do środeczka. Myślałem, że ten Super Conqueror może jeszcze wyjedzie, więc tutaj celowałem, ale niestety nie wyjechał. W związku z tym pozostało mi Progetto, tak? No więc wyjeżdżam, przycelowanie, bach, czterysta trzydzieści jeden uszkodzeń, bardzo fajnie. No i tak sobie pomyślałem właśnie, że będę tutaj starał się te czołgi, które gdzieś tu będą wyjeżdżały, tak właśnie zza tej górki troszkę strzelać. No i dzięki temu może uda się zrobić jakieś uszkodzenia. Ponieważ tam pojawił się ten obiekt, no to chciałem tutaj naszemu pomóc, ale mm, do tyłu jedzie się wolno, więc niestety już tutaj nie dałem rady, ale tutaj jeszcze w tył poszła pestka. Tamten standard B z mojej drużyny dobija gościa i mamy sprawę zamkniętą. No i zobaczcie, że drużyna przeciwnika w tej chwili dosyć mocno napiera. Ja tutaj wypatrzyłem Conquerora, więc mu jedną pesteczkę oddałem. On już jest w tej chwili na dokończenie. Pojawia się Leopard, który też tutaj zaczyna szarżować.
Nie wiem, co się tu zadziało. E, wydawało mi się, że ta, ten pocisk powinien wejść w wieżę, ale no nie wszedł. On gdzieś jakby zniknął, przeleciał i jakby tematu nie ma, więc nie analizuję tego. Zobaczmy, słuchajcie, co dzieje się dalej. Tam już odezwała się arta, już był pierwszy strzał. No i tutaj mam jeszcze tego sto dwadzieścia dwa T M, który no, wyciąga mnie pod te czołgi z jego drużyny, tak? Ja tutaj strzeliłem, słuchajcie, tak, żeby go sprowokować do wyjazdu. Myślałem, że, takie, że taka będzie sztuczka, wiecie. I ta sztuczka w sumie się udała, bo on faktycznie wyjechał, tylko wyjechał jeszcze ze wsparciem. No więc jego udało się zniszczyć, natomiast teraz musiałem tutaj koniecznie szybko cofnąć, żeby nie dostać, no ale i tak dostałem praktycznie wszystko weszło. Na szczęście koleś strzelał, słuchajcie, z obeków. Nie wiem, co tutaj się zadziało, ale miałem po prostu mega farta, strzelał z obeków. Ja w tej chwili wiem, że on jest na przeładowaniu, no więc łupię go ile tylko będę mógł, to go łupię po prostu z, ze swojej podstawowej amunicji, czyli z A P C R-ów. Wiedziałem, że już jest przeładowany przynajmniej jeden pocisk, więc tutaj byłem tak troszeczkę ostrożny. Na szczęście on nie trafia, ja go dobijam i temat jest zamknięty. W tej chwili mam trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt uszkodzeń. Tu oczywiście arta musiała mi strzelić, no bo jak żeby inaczej. I też mam zrobione dwa fragi. I zobaczcie, drużyna przeciwna w tej chwili kapuje. Leopard i Emil, jak spojrzycie sobie na, na mapkę, na minimapkę, ja ją troszkę jeszcze powiększę, są tam na tym wzniesieniu i myślałem, że oni po prostu asekurują tego, który kapuje, tak? No więc nie było sensu jechać od tej strony, więc pomyślałem sobie, że nasz standard już jedzie, więc w, więc w razie czego może zdekapuje, a ja pojadę właśnie tak od linii pięć i ewentualnie też postaram się coś tam strzelić albo zdekapować. Standard pojechał troszkę bardziej naokoło, więc to mnie zaniepokoiło, więc automatycznie skróciłem tu dystans. Oczywiście okazało się, że standard i tak wyświetlił właśnie tego Jagdtigera. On się do niego obraca, mam go bokiem, strzał czterysta dwadzieścia sześć weszło, także bardzo fajnie. W tej chwili jest trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt dziewięć uszkodzeń. Oni w dalszym ciągu kapują, no więc no, nie pozostało nic innego, jak po prostu starać się dokończyć tego Jagdtigera. Idzie druga buła, zostaje praktycznie na strzał. Muszę przeładować, przycelować. Poszła kolejna bułka. Mam już trzy fragi, cztery i pół tysiąca uszkodzeń, ale niestety ginie też ten standard B. I zobaczcie, tu miałem dużo szczęścia, naprawdę dużo, bo ten Emil się ode mnie dingnął, bo gdyby nie to, to już pewnie byłoby po bitwie.
I za chwilę się, słuchajcie, okaże, że tutaj miałem z kolei pecha, bo tutaj Arciocha przywaliła i trzysta jedenaście punktów H P mi zabrała. Podejrzewam, że ten strzał niestety do końca ustawił całą bitwę, bo z taką ilością H P, która mi teraz została, dwieście dwadzieścia punktów, jestem na strzał praktycznie dla każdego i nie ma co szaleć, tak? Gdyby mi nie zabrał tych H P-ków, to jeszcze mógłbym pokombinować, troszkę inaczej rozegrać końcówkę, ale to za chwilę do tego dojdziemy. Tutaj, słuchajcie, nasza arciocha szarżuje na ich arciochę. Pierwszy raz chyba coś takiego widziałem, żeby Batchat po prostu tak gnał po fraga, więc ja jadę z nim. No, miałem taką nadzieję, że jak nie on, to ja, któryś z nas tą artę będzie mógł wykończyć, ponieważ on dojechał pierwszy i ta arta się wyświetliła i niestety go zdjęła, no to już wiedziałem, że w tym momencie mogę wyjechać, bo on jest na przeładowaniu, więc dojeżdżam, jeden strzał, trzysta dziewięćdziesiąt pięć i za chwilę będzie drugi strzał. Tak jest, kończymy arciochę, czyli mamy cztery fragi i pięć tysięcy uszkodzeń. I teraz słuchajcie, sytuacja wygląda tak. Zostałem sam na dwa pojazdy, na Emila i na Leoparda. Emil magazynek, Leopard super snajper. Ja mam ży-, życia praktycznie na... No właściwie nie mam, bo jeden strzał i już mnie po prostu nie będzie. Więc tutaj sobie podjechałem na spokojnie, bo myślałem, że któryś z nich może się tu za mną rzuci. Ale tutaj akurat nikogo nie było, więc sobie zacząłem powolutku zjeżdżać w dół. Ja to troszeczkę, słuchajcie, przyspieszę. No i tutaj, słuchajcie, tak sobie jechałem tą stroną z nadzieją taką, że ten Emil gdzieś tutaj może będzie stał między budynkami, e, będzie na mnie czatował i wtedy będę mógł go, e, może wyświetlić wcześniej i po prostu zlikwidować. Dojeżdżam już tutaj z powrotem prawie pod naszego kapa, tutaj się wychylam, gościa nie ma, ale okazuje się, że zaczyna ktoś kapować. W związku z tym, e, podjeżdżam powolutku tutaj, wykorzystując te jedne krzaczki, wodę, tutaj to zagłębienie, to drugie krzaczki i staram się tutaj coś wyspotować. Wychylam się tutaj elegancko zza tego murku, pojawia się Emil, no więc przymierzenie, bach, poszło, gościu zlikwidowany. I teraz bałem się, że ten Leopard, jak dostanie informację od tego Emila, skąd poszedł pocisk, no to że tutaj po prostu przyjedzie, tak? Koleś ma dużo więcej życia ode mnie, jest na dwa strzały, więc no po prostu no ja na jego miejscu bym gnał tutaj ile sił.
No ale tak się nie stało. Ja pomyślałem sobie, że w takim razie wjadę z powrotem tutaj w te krzaki, bo jeżeli on będzie chciał powolutku gdzieś tutaj podjechać, no to wtedy prawdopodobnie będę mógł go jako pierwszy wyświecić. Więc wydawało mi się, że ta pozycja będzie ok. No i tutaj właśnie dojeżdżam, trochę przyspieszę, dojeżdżam do tej, do tego wzniesienia. Zajmuję pozycję w krzaczkach, tu jeszcze sobie wybierałem, które krzaczki byłyby najlepsze. No i w końcu sobie stwierdziłem, że o, to jest dobre miejsce, tutaj stanę i tu będę na niego czekał. Nie ukrywam, że liczyłem na to troszkę, że on właśnie z tej prawej strony wyjedzie, że on tam objedzie tą całą mapkę, z tej prawej strony tutaj wyskoczy, ja go będę miał wyspotowanego, będę mógł oddać pierwszy strzał i potem już tylko będzie kwestia ewentualnie szczęścia, komu uda się szybciej przeładować i komu uda się trafić. No więc tutaj, słuchajcie, stałem i na niego czekałem. Czas niestety nieubłaganie upływał. Zostało dwie minuty. Ani on, ani ja, jak widać, nie kwapiliśmy się zbytnio do jakichś poszukiwań. I tutaj, tak jak powiedziałem, ten strzał od Arty jeden, który zabrał mi trzysta jedenaście punktów, no niestety ustawił tą końcówkę bitwy, bo gdyby nie to, ja bym go jeszcze starał się poszukać. Ale w tej sytuacji, no wiecie, ryzyko było za duże, tak? A zobaczcie, że mam pięć fragów i ponad pięć tysięcy uszkodzeń, czyli całkiem fajny wynik. Aczkolwiek mam świadomość tego, że jak będzie remis, no to tak jakby no ani on, ani ja na tym nie wygrywamy, tak? Natomiast byłoby jeszcze gorzej, gdyby na przykład było tak, że on by mnie jednak zdjął i miałbym bitwę przegraną. Pod sam koniec bitwy, słuchajcie, jeszcze tak spróbowałem podjechać tam właśnie w okolice tego wzniesienia, gdzie teoretycznie on się mógłby znajdować. No z nadzieją taką, że uda mi się go chociaż trochę może zaskoczyć, jeżeli tam będzie, i wtedy może mi się uda go właśnie chociażby zgąskować, czy, czy coś takiego. No i tutaj podjeżdżałem, podjeżdżałem, czasu było naprawdę już malutko. Myślałem, że może on tutaj gdzieś stoi, to może jeszcze z jedną pechę mu wsadzę. No ale się okazało, że niestety gościa tutaj nie było. No i mamy remis. Także zapraszam Was do garażu i zobaczymy, co tam dalej się w tej bitwie zadziało, co zdobyłem. No i takie małe podsumowanie jeszcze zrobimy. Ok, słuchajcie, wróciliśmy do naszego garażu. No i teraz zobaczmy, co tutaj tak naprawdę udało się zrobić, bo troszkę medali odznaczeń wpadło, ale niestety, słuchajcie, no jakby sam wynik bitwy nie jest tak naprawdę zadowalający. No nie ma co ukrywać.
No dobra, zacznijmy od tego, że zrobiłem drugą klasę, zrobiłem wojownika, strzel-, strzelca pancernego, pojedynkowicza, ogień skuteczny i oczywiście tutaj brutala. A jeśli chodzi o takie te cenniejsze odznaczenia, to tutaj mam obrońcę, tutaj mam duży kaliber i tu oczywiście mam czołgista snajper. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, no to tutaj jest pierwsze miejsce, pięć tysięcy trzysta punktów, pięć pojazdów przeciwnika zniszczone. Zobaczcie, że ten Leopard również ma pięć zniszczonych, prawie cztery tysiące uszkodzeń, także wynik bardzo podobny. Jeśli chodzi o szczegółowy raporcik, no to tak, oddanych było dwadzieścia strzałów, siedemnaście trafiło, czternaście przebiło. No i tak jak wspomniałem, te pięć tysięcy trzysta dwa uszkodzeń zadane, zablokowane przez pancerz siedemset sześćdziesiąt, czyli w sumie niewiele. Zarobione trzynaście tysięcy, no i tysiąc pięćset punktów doświadczenia wpada na drużynę. Ta bitwa mogła się, może o samej bitwie najpierw, być może ta bitwa potoczyła się by inaczej, gdybym miał troszkę więcej H P, na pewno bym tego Leoparda pojechał poszukać, może byłoby, może byłby jeszcze lepszy wynik, tego nie wiem. Ale muszę Wam powiedzieć, że to, co mnie powstrzymuje przed takimi rajdami właśnie tym czołgiem, to jest niestety jego no, brak pancerza i brak, e, od, jakiejkolwiek odbijalności dla mnie, tak? Bo słuchajcie, no prawda jest taka, że jeżeli jedziemy przodem do przeciwnika, no to nie będzie nikt strzelał, słuchajcie, tutaj po wieży, czy tam gdzieś tutaj w górną część pojazdu. No wszyscy będą ładowali w przód, tak? No to jest wiadome i oczywiste. I tu wszystko będzie wchodziło. Z kolei, y, pokazywanie gdzieś się bokiem i tak dalej, sami widzieliście, no teoretycznie można pokazywać te boczki, ale trzeba to robić delikatnie i z wyczuciem. Natomiast podnoszenie tyłeczka, tak jak pokazywałem jeszcze tam na pancerzu, powoduje to, że z tej pozycji, kiedy macie tylko przód do przebicia, a reszta jest nieprzebijalna, no to w tym momencie wieża robi się już przebijalna, więc każdy pojazd, który będzie stał wyżej od Was, automatycznie będzie Was mógł tutaj spokojnie przebić. Co więcej, jeżeli będzie dostatecznie wysoko, to jeszcze będzie mógł tutaj w tą górną część, y, pojazdu strzelić, gdzie tu jest w ogóle cieniutki pancerz i tu naprawdę już wtedy Wam zrobi mega uszkodzenia. Także, e, tym czołgiem ja, no tak jak mówiłem, gram malutko, raczej staram się grać z tyłu, nie szarżuję do przodu, bo wydaje mi się, że on nie ma takich, takiego potencjału. Jest to niestety pojazd miękki, e, no, który raczej według mnie błędów nie wybaczy. Jak zrobicie błąd, no to niestety zejdziecie. Także, mm, bitewkę, słuchajcie, zrobiłem wyjątkowo dobrą, jakimś cudem, nie wiem. To, to nie jest u mnie reguła, że takie bitwy robię, więc się w ogóle tym nie sugerujcie. E, czy ten pojazd mogę Wam polecić?
Patrząc na, nawet na samego siebie i jak mi bitwy wychodzą tym pojazdem, to raczej bym wam go nie polecał. Nie wiem, może to jest pojazd dedykowany dla jakichś takich, wiecie, naprawdę wyjadaczy w wota, którzy wiedzą, jak ten pojazd wykorzystać. Ja tego nie wiem, nie umiem i raczej bym odradzał robienie tutaj tej dyszki. Są, wydaje mi się, dużo lepsze i fajniejsze, dające więcej frajdy z grania niż właśnie ten Szwed. Słuchajcie, napiszcie mi pod filmem, jaka, jaka jest wasza opinia a propos tego czołgu, bo no jestem ciekaw, co, co będziecie o nim pisać. Być może będzie wśród was ktoś, kto ogarnia ten czołg i reszcie nam wszystkim podpowie, jak najlepiej tym czołgiem grać, co oczywiście byłoby bardzo miłe z jego strony. Dobra, słuchajcie, bitewka jest, wynik jest niezadowalający, z taką, wiecie, łyżką dziegciu w beczce miodu, ale jest całkiem mimo wszystko niezły. Czołg średni, raczej nie polecam i raczej chyba nie zachęcam. Dobra, z mojej strony, słuchajcie, to wszystko. Życzę wam spokojnego dnia, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć.